Witam wszystkich oglądaczy bloga, YouTube'a. E, dzisiaj postanowiłem nakręcić filmik z tego powodu, że tydzień temu wróciłem właśnie z wyprawy po, po Rumunii i postanowiłem troszeczkę przejrzeć sprzęt, podokręcać ewentualnie jak się odkręciły jakieś śrubki, sprawdzić wszystkie płyny, wyczyścić łańcuch, łańcuch porządnie. I przy okazji, że pozdejmowałem trochę owiewek, postanowiłem zrobić, znaczy poprawić tą instalację elektryczną, którą robiłem do, do gniazda dwanaście V i do dodatkowego oświetlenia, ale to już będzie w innym filmiku. E, tak, chciałem Wam pokazać, co zrobiłem, jak się da zrobić. Nie jest to może, nie wygląda to jak fabryka wypuściła, ale efekt bardzo mnie zadowolił. Mianowicie zdjąłem osłonę łańcucha, postanowiłem troszeczkę go tutaj wyczyścić. Postanowiłem wyczyścić wahacz. Wygląda to, no sami ocencie, dosyć nieźle. Także poszedłem troszeczkę głębiej. Nie jest do końca czyste, tak jak powiedziałem, ale dosyć, dosyć czyściejsze niż było przedtem. Tak samo tutaj bardzo często zbiera się smar z łańcucha na śrubach tutaj od, od stopki. To też troszeczkę powyczyszczałem, także to jeszcze nie koniec, ale, ale jestem w trakcie. Następne co? Nie wiem, czy pamiętacie, czy pokazywałem tutaj te kabelki, które przeciągałem od przodu do, do akumulatora, zasilanie. Były po jednej i po drugiej stronie, one tutaj tak trochę wyglądały brzydko. Postanowiłem to właśnie przenieść, wszystkie kabelki przenieść na jedną stronę. I to jest właśnie tak, pod akumulatorem nie ma żadnego, żadnego bałaganu, wszystko jest w miarę ok, tak. To osłonę da się tutaj zamknąć.
Gniazdo V, dwanaście V postanowiłem umieścić tutaj. Wskaźnik napięcia akumulatora jeszcze nie jest do końca tak, jak powinien być, ale go na razie umieściłem tutaj na kierownicy i tak to brzydko wygląda jeszcze z tymi kabelkami różnokolorowymi, ale to jest właśnie w trakcie, w trakcie modyfikacji. Dodatkowy przełącznik, zaraz nie wiem czy... Tak, umieściłem tutaj, ale to jest właśnie przełącznik od tego dodatkowego oświetlenia, które zaprezentuję później. No i tak, wywierciłem tutaj sobie, zaraz widać, widać, wywierciłem dziurę, ładnie jest wkomponowane dwanaście V. Jest przymocowane tak jakimiś wkrętami. Mam nadzieję, że to podczas jazdy nie, nie rozkręci się. No nie, bo w sumie śrubki są dosyć długie. Cała instalacja wygląda następująco. Puściłem tutaj pod, pod ramą i dosyć, dosyć fajnie to wygląda. Co jeszcze? No i jak po każdej właśnie dłuższej wyprawie należy przeczyścić łańcuch, sprawdzić oleje, płyny, wyczyścić. Aha, jeszcze jedno. Chłodnica oleju była strasznie zapaskudzona błotem, piaskiem. Tutaj już jest troszeczkę wymyta delikatnym strumieniem Karchera. Wygląda to dosyć nieźle. Oprócz tego, no jeszcze pozostały mi oczywiście tutaj lagi do, do, do czyszczenia. Także wszystko będzie zrobione. Mam nadzieję, że dzisiaj skończę czyszczenie. W Rumunii drogi aktualnie są, niektóre drogi są remontowane, także jest położony nowy asfalt z takim ala żwirkiem i na, na tłumniku zebrało mi się taki, takich chropowatych czymś. I też będziemy to w jakiś sposób czyścić. Mam taki, taki środek do, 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 do właśnie do smoły, do, do żywicy. Mam nadzieję, że to pomoże. No tak, ta strona jeszcze nie jest tutaj dokładnie przyjrzana, ale to mówię, jestem w trakcie, tak? Dobra, to by było chyba na razie tyle.
To by było na razie tyle. A, dlaczego przyniosłem ten gniazdo dwanaście V? Wcześniej miałem zamontowane tutaj na, na stelażu od obudowy telefonu. I to tak brzydko wyglądało na kierownicy, także postanowiłem przenieść je tutaj. Dobra, o dalszych tutaj, nie wiem, modyfikacjach, jakichś przeróbkach na pewno będę, będę pokazywał Wam, co, jak zrobić. Macie jakieś pytania, pytajcie, komentujcie. I to by było tyle w tym filmiku.